Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie raki. To jest rozkład na luty 2021, 22. 22 <laughs> roku dla Was oczywiście, raki, że 22 już mamy i to drugi miesiąc już czytamy. Czas biegnie jak szalony. Zobaczymy, jak się przedstawiają energie. Pamiętajcie, energie na ten czas, nie konkretne wydarzenia, bo nas jest wiele i energie mogą zamanifestować się na wiele różnych sposobów. Z nich mogą wykreować się różne sytuacje życiowe. My tutaj patrzymy na taki potencjał, perspektywę na ten czas dla nas wszystkich, dla wszystkich osób, które tutaj mają w znaku raka duże obłożenie planet, planety osobiste, to dla Was jest ten przekaz. Czy macie ascendent w raku, to również jest przekaz dla Was. Użyję talii Mermaid Tarot, a na koniec talia anielska z talii, karta z talii Anioły Światła Diany Cooper. Raczki w lutym. Ten miesiąc dla Was. Jak wygląda ten miesiąc dla raka? Siódemka mieczy. Energia, która zazwyczaj jest opisywana jako zdrada, oszustwo, kradzież. No trudno jest nie wspomnieć, byście uważali przed kradzieżą, oszustwem, zgubą jakąś. Ale to również jest znalezienie jakiejś luki prawnej, czasami oszukanie systemu, angielskie wyjście. W tej energii mieści się niekonwencjonalny sposób działania, który przynosi zyski oczekiwane lub nieoczekiwane. Taktyczna bardzo energia. Wy w umiarkowaniu, więc przy tej karcie powiedziałabym, że to raczej nie jest tak, że grozi Wam kradzież czy zdrada. Tak bym tego nie widziała. Raczej kreatywny. <laughs> Często mówię, że siódemka mieczy to często jest kreatywna księgowość, no nie? Czyli sobie radzimy z sytuacją na swój sposób. Oszukujemy trochę system. Jesteśmy w stanie uniknąć nieprzyjemnych sytuacji. Często poprzez, no nie ukrywajmy, manipulacje, ale czasami nie da się inaczej, po prostu. Ja mam tu poczucie, że raczej nie dajecie się wkręcić, wciągnąć w nieprzyjemną sytuację. Jesteście w stanie jej uniknąć, jakoś boczkiem, boczkiem ją ominąć, niż że właśnie jesteście jej ofiarami. W waszej głowie Jest koło fortuny i widzicie potrzeby zmian, potrzeby rozwoju. Również to jest energia, w której wy po prostu korzystacie z jakiejś nadarzającej się okazji. Jednak nie jest to energia taka pazerna, no nie, że wykorzystam każdą okazję do cna, wiecie, wycisnę jak cytrynę, bo są tacy ludzie, którzy potrafią na wszystkim, wiecie, coś ugrać, przykombinować, gdzie to życie to ciągła jest taka kalkulacja. Ja nie czuję tutaj tego, prawdę mówiąc. Prawdę mówiąc, mam wrażenie, że wy chcecie skorzystać z jakiejś okazji, żeby w końcu się z czegoś wyzwolić, żeby już mieć coś z głowy. To tak jakbyście trochę przypadkiem wskoczyli na jakiś jadący samochód, gdzieś tam wiezie was ta energia, niesie was ta energia. Możliwe, że wy długo na to czekaliście, bo o tym może mówić umiarkowanie, czyli swoje wyczekałem, swoje wysiedziałem, swoje już przeżyłem, a teraz jest odpowiedni czas, żeby zwolnić się, że tak powiem, ze służby, z jakiejś odpowiedzialności za coś. Z czego to się bierze? Z księżyca. Karta marzeń, snów, lęków, karta hipnozy, działania podprogowego bardzo często, sytuacji ukrytych, tak jak mamy tutaj ten syreni śpiew, no nie? Który odciska określone piętno. Ten syreni śpiew ma wywołać konkretne zachowanie, konkretną reakcję, konkretną sytuację. Jest to działanie niewidoczne, niejawne, ukryte. Dlatego mam wrażenie, że wy jesteście w stanie uniknąć tej sytuacji. Nie padniecie ofiarą jakiejś ciemnej energii, która chce was wciągnąć. Tak to widzę. Co odchodzi do przyszłości? Król mieczy. To może być postać spod znaku powietrznego, bliźnięta, waga albo wodnik. Lub no, pewnie dla niewielu osób to może być prawda, ale to tak jakby na przykład okres jakiś warunkowy, jeżeli ktoś na przykład był na zwolnieniu warunkowym, może minąć, prawo, któremu podlegacie, mija. Okres jakiś mija. To tak jakbyście byli pod wpływem czegoś. Mówię o tym, bo zobaczcie, że tu mamy takie dwie postacie, które coś jakby wypuszczają z siebie, nadają jakąś informację. Albo nie będziecie już pod wpływem jakichś informacji, jakiejś energii osoby. To może być mężczyzna, to może być ktoś, kto wam, wiecie, Tołkuje. <laughs> Nie wiem, czy znacie. To z gwary podlaskiej jest. Tołkować, czyli tak tłumaczyć, wkładać do głowy, tołkować, objaśniać świat. Albo jesteście wolni od wpływu tej osoby i zmierzacie ku niezależności. Zobaczcie, że teraz ta postać, która reprezentuje Was, ma dwie muszle w obu dłoniach i sama operuje energią. Sama decyduje, w którym kierunku sytuacja się rozwinie, co zrobi, sama nad czymś pracuje. Mam tu poczucie mimo wszystko właśnie uniknięcia jakiegoś scenariusza życiowego, zmiany swojego życia, wyrwania się spod jarzma nauk, które przyjęliście, wzorców, programów, lub uwolnienie się od jakiegoś dogmatu, metody, którą ktoś wam wpoił i kazał w ten sposób postępować. Dużo takiej samodzielnej energii tu czuję. Wolność, uwolnienie się albo pod wpływu, uwolnienie się spod wpływu jakiejś osoby, jakichś prawd, lub również to jest tak, jakby kończy się jakiś okres, na przykład umowa i jesteśmy wolni. Możemy z tego skorzystać. Dzięki jakiejś furtce prawnej możemy uniknąć czegoś, co pewnie uważacie za coś nieuczciwego wobec Was. Największe wyzwanie to jest dwójka buław. Plan, zadziałanie, uniknięcie właśnie czegoś, wybieganie myślą w przyszłość, podejście perspektywiczne. Zauważenie odpowiedniego momentu, kiedy należy zwiewać, kiedy należy zadziałać, kiedy należy coś zrobić. Co Wam w tym pomoże? As buław. Mam wrażenie, że jest to swego rodzaju instynktowna siła w Was, która powie, da jakiś taki sygnał. Obok księżyca jest, więc to idzie z intuicji, z ciała, z podświadomości. Zryw instynktowny, żeby zacząć działać, żeby podjąć jakąś decyzję pod wpływem impulsu.
Zaczniecie działać. Rycerz kielichów może mówić o tym, że to będzie natchnione działanie, natchnione informacją od kogoś, snem przy księżycu. No i jakieś takie natchnienie, impuls, instynkt tutaj zadziała. Bardzo ładne czytanie w ogóle, bardzo ciekawe. Co jest waszą siłą, to rycerz mieczy. Widzę, że jest ta siła zawarta w słowie, komunikacji, w walce o prawdę, odkryciu jakiejś prawdy, rozpoznaniu sytuacji, przejrzeniu kogoś. Bez lęku jesteście w stanie wypowiedzieć coś na głos, bez lęku jesteście w stanie przeciwstawić się jakiemuś autorytetowi, bo ten król mieczy jest większy od was i on mówi wam, jak żyć i co robić, w którym kierunku należy podążać, również może oceniać wasze podejście, bo wy się porównywaliście do tej postaci. No, rycerz mieczy jest buntownikiem i wobec tego zastanego porządku on się buntuje, on kontestuje ten dotychczasowy kształt sytuacji i robi to w sposób wywrotowy, mam takie wrażenie. Wywrotowy, szybki, niespodziewany. Dzieje się to wszystko w obszarze pracy, wykorzystania jakiejś sytuacji zawodowej. No tak, przede wszystkim praca. Przede wszystkim praca, finanse, inne metody działania, inne metody pracy, sytuacje związane z umową, zmiana umowy, zmiana zapisu, zmiana pracy, przejście do innej pracy, wykorzystując jakąś sytuację. W tych kartach też mamy dużo precyzji, więc pomaga Wam precyzja, zwrócenie uwagi na detale, na szczegóły, na mini zapisy, na naprawdę te najmniejsze elementy. Tam kryją się dla Was szanse, możliwości i okazje.
Co nowego do waszego życia przychodzi? Czwórka kielichów. Zastanawiacie się, czego chcecie. Przy tej karcie powiedziałabym, że tu raczej idzie przebudzenie mocy. Bardzo jest wam potrzebny ten zryw, ten ogień, aktywność, bo tu mamy szybką energię, rycerz mieczy, as buław, koło fortuny. Z kolei trochę jakby na was działa coś spowalniającego. Może są to używki, jakiś niezdrowy tryb życia, cokolwiek. Na poziomie codzienności, dbania o swoje ciało, dbania o swój komfort i środowisko, w jakim wy żyjecie. Potrzeba zmiany, bo coś, w czym wy funkcjonujecie, to jest energia zewnętrzna, ona nie wynika z was. Energia zewnętrzna was truje, energia zewnętrzna was spowalnia, truje. Sposobem trzeba tutaj zadziałać. Bardzo dużo skoncentrowania na zdrowiu, mam wrażenie, bo umiarkowanie to również jest karta zdrowia, sił witalnych, leczenia i zdrowienia. Dobry czas na jakieś niekonwencjonalne metody leczenia, na zadziałanie sposobem, na przykład na swój umysł. Przeprogramowanie trochę umysłu. To może być na przykład hipnoza dla niektórych osób, bo to dzieje się w sposób taki niewidoczny. Coś niewidocznego na was wpływa i to mogą być różne energie. Od tych mentalnych, które nie są aż takie niebezpieczne, do tych, które na przykład mają swoje źródło w różnych bytach, czy duszach na przykład, które są w kwestii podczepień energetycznych, które do człowieka mogą się podpiąć. Więc różnie, u każdego to jest co innego. W każdym razie jedno jest pewne, macie tutaj szansę na uwolnienie się, uzdrowienie, wyjście spod tego wpływu, spod tej indoktrynacji jakiejś zewnętrznej energii. Energii, która rzutuje. Bardzo, ja nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, kiedy ja to mówię, jak potężne to jest, jakie to daje możliwości.
Bo to jest uwolnienie. Najprawdziwsze uwolnienie. To tak jakbyście otworzyli kluczem klatkę i wyszli. Jakbyście wyszli z więzienia. To jest bardzo potężna moc. Ja może spokojnie mówię o tym i może dlatego nie jestem w stanie oddać ekspresją mojego głosu <laughs> tego, jak istotne jest to wydarzenie. Ja mam wrażenie, że wy wiecie, że zbliża się coś bardzo poważnego i to tak bardzo was prowokuje do zmian, do rozbudzenia w sobie tej iskry, do rozbudzenia w sobie ognia, by już dłużej nie podlegać tej zewnętrznej, destrukcyjnej energii. Takie przebudzenie mocy. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo. 9 mieczy to jest wymyślenie nowej instrukcji obsługi do życia. Znalezienie sposobu, wyjście z tych niefunkcjonalnych taktyk działania. 9 mieczy to również jest stres. To mogą być problemy ze snem. Siedzimy, siedzimy, głowimy się, myślimy, albo wymyślimy, albo nie. Każda energia ma swoje jakości. To może być dobra dziewiątka mieczy, w której właśnie wymyślimy nowy sposób działania. Uwolnimy się od przeszłości, zaczniemy pisać swoje życie na nowo. To może mieć też bardzo niską wibrację, czyli nie śpię, mam jakieś, nie wiem, koszmary senne, bierze mnie w swoje czułe objęcia energia, która jest silniejsza ode mnie. To również jest depresja, to jest kompletna kapitulacja, poddanie się wobec energii, której nie potrafię obsłużyć. Ani nie potrafię jej od siebie oddalić, ani nie potrafię nic z nią zrobić. Życzę Wam, byście mieli tę energię w pozytywnym aspekcie, byście byli w stanie ją wykorzystać na plus dla siebie. To, co Was może zaskoczyć w sensie pozytywnym, to jest oczyszczenie. U niektórych osób, już tutaj zaznaczam, mogą się przydarzyć takie dni kompletnego zczyszczenia z ciała jakiejś energii. A jak patrzę na te karty, to wygląda to tak, jakby naprawdę jakiś Duch Święty przychodził i ściągał z Was bardzo ciężką energię. To wygląda tak, jakby zejście energii z ciała często się objawia jako choroba, Takie niedomaganie albo kompletne powalenie. To często jest sytuacja na zasadzie wymioty, sytuacja na zasadzie kompletna nieświadomość, bardzo wysoka gorączka i tak dalej. Ale to no ja to czuję, nie wiem, może nie każdy to czuje. Wydaje mi się, że można rozpoznać, kiedy po prostu się przeziębiłem, a kiedy faktycznie następuje jakiś bardzo istotny proces oczyszczenia. To trochę tak egzorcyzmowo, no nie, to wygląda. Naprawdę, jak patrzę na te karty, to jest to energia takiego zczyszczenia, zdjęcia z kogoś, takiej czapy energetycznej, która do tej pory tłumiła człowieka, która kazała się poruszać po określonym takim kształcie. Mam trochę też takie wrażenie, że u niektórych śmieci wynoszą się same. <laughs> Tak jak w tym memie było, że kiedy ze swojego życia odcina cię ktoś, kogo ty nie chciałeś już dawno w swoim życiu i taka konkluzja, no świetnie, śmieci wynoszą się same. I tutaj jest taka sytuacja, że śmieci wynoszą się same trochę dla niektórych. Ja wiem, że to brzmi tak pięknie, bajkowo, że wy nic tu nie musicie i jakieś magiczne moce zadziałają. Na pewno tak nie jest. Zobaczymy, co wy musicie, żeby tak dobrze ta energia zadziałała. 7 buław, nie opierać się, pozwolić. To nie jest wcale takie łatwe i oczywiste. Bo kiedy to się dzieje, czasami nie wiemy, jaki pozytywny efekt nam to przyniesie. 10 mieczy, tak, to wymaga właśnie powalenia, oddania się kompletnie, ogłoszenia kapitulacji. Piątka mieczy, tak. Ojoj, co ja zrobiłem. U niektórych to faktycznie jest też sytuacja, żeby pozwolić sobie pomóc. Żeby w ogóle zobaczyć szansę na wyjście. Tą furtkę, która się otwiera. A, bardzo ciekawe czytanie. Rada na ten miesiąc, wskazówka dla Was. No i mamy tutaj trójkę denarów. I to jest właśnie karta zachęcająca do współpracy. Przyjdą do Was okazje i możliwości. Będziecie mieli szansę. I tylko współpracujcie z tym, co się dzieje. I ta współpraca to jest współpraca, która ma Wam przynieść te życiowe zmiany, Wasze środowisko ulepszyć, tak żeby Wam służyło. I to jest sytuacja na zasadzie, kiedy coś odchodzi, ktoś odchodzi, pozwalamy temu odejść. Kiedy coś chce wejść, pomóc nam, To pozwalamy, w sensie akurat przy tych kartach, przy tej całej energii powiedziałabym, że faktycznie najlepiej by było, żebyście nic nie robili, tylko poddali się temu, co się dzieje. No ale wiecie, to jest indywidualna sprawa. Dziesiątka buław, szóstka denarów i piątka buław. No tak to wygląda, że dobiega końca jakiś etap. Jak patrzę na te karty, to trochę to wygląda jak dwa obozy, które ze sobą <laughs> walczą. Wiecie, oni wysyłają tutaj energię, tutaj wysyłają inni tą energię. My mamy tutaj kartę wymiany i harmonii, a tutaj kompletnej dysharmonii. Co prawda tutaj mamy inne podejście do piątki buław, bo oni się wszyscy zjednoczyli, znaleźli złoty środek. Wiecie, jak to się mówi, że nic tak nie jednoczy jak wspólny wróg. I potrafili ponad tymi podziałami działać. Ja mam wrażenie, że kończą się te sytuacje, gdzie ponad podziałami nie mogliśmy działać, że już za dużo nas łączyło, żeby się wymienić, nie było czym się wymienić. Nie ma z czego czerpać już ta energia. Nie ma pożywki dla niej. Dziesiątka buław sugeruje, po raz kolejny mam tutaj energię, która mówi, że was może naprawdę powalić na ziemię, fizycznie. Że możecie być bardzo zmęczeni, przeżywać jakąś chorobę, że następuje oczyszczenie energetyczne. Jaka karta anielska dla raka na ten miesiąc? Najwyższe istnienie. Ajajaj. Karty mi się odwróciły. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz dla osób spod znaku raka na najbliższy miesiąc. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz dla raka na luty 2020 roku. Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Archanioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom twoich wibracji. Archanioł Gabriel wniesie w twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przesłonięte jest jedynie twoją cielesną powłoką. Wyobraź więc sobie, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ulecieć i ujawnić się. Afirmacja: jestem czystym, świetlistym bytem.
Więc karta, która no, podsumowuje nam to czytanie, jednocześnie tak jakby potwierdzając, że tak, o to właśnie tu chodzi, o to oczyszczenie wewnętrzne. Życzę Wam bardzo dobrego lutego, nawet jeśli to dobro i szczęście przyjdzie pod postacią jakiegoś trudnego doświadczenia, czy jakichś dolegliwości w ciele. Miejcie w pamięci to, że wszelkie takie niedomagania mogą mieć związek z tym czyszczeniem się energii. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.